Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w studio naszej telewizji sądeckiej, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Alina Marek, dyrektor Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Nowym Sączu. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam telewidzów.
Jeśli chodzi o te dwie duże biblioteki, bo miałam powiedzieć, że są w Nowym Sączu dwie biblioteki, ale przecież jest, jest ich oczywiście więcej. Tutaj liczymy i filie, i szkolne, ale jeśli mamy tutaj na myśli te dwie główne, to mówimy zawsze o Sądeckiej Bibliotece Publicznej, znanej pewnie każdemu sądeczaninowi, który kiedyś musiał sięgnąć choćby po lekturę. I jest Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka, gdzie utarło się, że jest to taka placówka, która służy przede wszystkim nauczycielom bądź studentom studiów pedagogicznych. Ja sama kiedyś jako student korzystałam z zasobów tej biblioteki bardzo często. Ale dziś to się chyba mocno zmieniło. Może zacznijmy od tej oferty, którą świadczycie nauczycielom, świadczycie pedagogom, a później porozmawiamy o tej szerokiej ofercie dla wszystkich czytelników.
Bardzo zapraszamy nauczycieli i faktycznie posiadamy w swoich zasobach książki metodyczne, książki dotyczące wychowania, książki, które są niezwykle pomocne nauczycielom, scenariusze i bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy nauczycieli. Natomiast od jakiegoś czasu odczarowujemy tą nazwę pedagogiczna. Gdybym miała jakąś czarodziejską różdżkę albo magiczny pył, posypałabym to słowo pedagogiczna i zamieniłabym na przykład biblioteka dla każdego albo biblioteka dla ciebie, ponieważ książki, które kupujemy, na które wydajemy tysiącami, po kilkadziesiąt tysięcy co roku, to są książki faktycznie dla każdego. Dla dziecka, bo kupujemy również lektury, kupujemy książki dla dzieci w różnym wieku, książki o uczuciach, o tym, z czym dzieci trudniej sobie radzą, o tym, o czym chciałyby porozmawiać, a nie wiedzą jak. Kupujemy książki dla mamy, dla taty, dla babci, dla starszego brata, dla starszej siostry, ponieważ odczarowanie słowa pedagogiczna polega między innymi na tym, że uważamy, że każdy w swoim wieku, starszym, młodszym, jest przez jakiś czas pedagogiem dla swojego dziecka, a może dla chrzestnej córki, a, a może dla brata, dla wnuczka.
Dla wnuczka na przykład też bardzo często dzisiaj.
Więc bardzo zapraszamy każdego. Każdego, kto jest na spacerze, przechodzi ulicą Jagiellońską, widzi piękny, zabytkowy budynek Jagiellońska sześćdziesiąt jeden. Bardzo serdecznie zapraszamy codziennie od godziny siódmej do godziny siedemnastej.
A w pierwsze soboty miesiąca również pracujemy, jesteśmy do Państwa dyspozycji do godziny trzynastej.
Ale to rzeczywiście jest prawda, że każdy w przeciągu swojego życia jest chociaż przez chwilę pedagogiem, bo, bo dzisiaj tak sobie myślę, że i babcie, i dziadkowie, którzy wychowują dzieci, czy, czy pomagają w opiece nad wychowaniem dzieci, czy rodzice, to są chyba troszeczkę tacy bardziej świadomi rodzice niż jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, bo bardzo się interesują tym rozwojem dziecka, rozwojem emocjonalnym, psychicznym i u Was też takie pozycje, które mogą gdzieś pomóc zrozumieć pewne zachowania dzieci, są dostępne, rozumiem.
Tak, są dostępne i to są absolutne nowości. Jeśli nałożymy jeszcze zagadnienia związane z ekologią, to wypożyczanie książek w bibliotece jest absolutnie bardziej ekologiczne niż kupowanie książek, no i bardziej ekonomiczne. I dlatego również biblioteka kupuje wszelkie nowości, które są na rynku, właśnie w szczególności związane z emocjami, z relacjami, z trudnymi okresami w rozwoju dziecka. I prowadzimy zajęcia, bo sprawdzamy, czy to działa. Tak po prostu. Dzisiaj w bibliotece gościliśmy przedszkolaki z przedszkola numer trzy. To bardzo działa. Przeczytanie książki o radości, albo o złości, albo o smutku i przeprowadzenie warsztatów. My przeprowadzamy warsztaty w bibliotece, a rodzice, jeśli porozmawiają o tej treści, to jest to absolutnie najlepsze, co może się zdarzyć. Czyli wspólne przeczytanie książki i potem rozmowa o tych treściach. Właściwie to jest recepta na udane życie dziecka, a potem nastolatka.
Takie działanie terapeutyczne też. A czy można u Was na przykład pożyczyć taką beletrystykę zupełnie, książki takie, które są łatwe do czytania, przyjemne i, i, i niekoniecznie to są jakieś podręczniki?
Tak, oczywiście. Ja oczywiście zachęcam do, do korzystania właśnie z tej części poradnikowej o relacjach, o wychowaniu. Natomiast bardzo serdecznie zapraszamy, kupujemy beletrystykę, ponieważ czytelnik, który przychodzi pisać pracę magisterską albo licencjacką, korzysta z zasobów takich bardziej naukowych, ale proponujemy również literaturę rozrywkową, no bo jak skończymy tą ciężką pracę, dobrze jest się rozerwać.
Tak, nawet po przeczytaniu czasem takiej trudniejszej książki łatwiej, czy warto sięgnąć po coś takiego dla zachowania równowagi, dla coś takiego łatwiejszego. Jak wygląda ta sprawa czytelnictwa? Mówi się, że młodzi ludzie niechętnie czytają książki, że nawet nie czytają dzisiaj lektur, tylko jakieś sprawozdania. Czy rzeczywiście widać to, jeśli chodzi o ilość czytelników, którzy odwiedzają bibliotekę?
Tak, widać to.
Paradoksalnie pandemia była okresem, kiedy czytelników było bardzo dużo. Od razu powiem, dlaczego tak było. W momencie, kiedy studenci nie uczyli się zamiejscowo, tylko wrócili do domów, nie mieszkali w Krakowie, nie korzystali z bibliotek krakowskich, rzeszowskich czy warszawskich, bo przecież, bo przecież młodzież sądecka uczy się w różnych ośrodkach akademickich. Ci studenci bardzo często, bardzo chętnie odwiedzali bibliotekę pedagogiczną przy Jagiellońskiej sześćdziesiąt jeden i też bardzo chcieliśmy pomóc tej młodzieży w nauce, więc wydawaliśmy bardzo dużo środków na książki, których tam młodzież potrzebowała, a nie mieliśmy książek takich właśnie w, w swoich katalogach. Chcemy zachęcić czytelników, chcemy pokazać, że faktycznie zależy nam, no właściwie na czym nam zależy, na, na rozwoju człowieka tak naprawdę. I to, że studenci odwiedzali nas i składali zapotrzebowania na, na książki, na lektury, na, na prace, z których pisali projekty, my kupowaliśmy te książki, czytelnictwo poszybowało w górę, natomiast teraz młodzież wyjechała i, i znowu dbając o rozwój czytelnika, no, organizujemy konkursy, wydarzenia, festiwale teatralne, właśnie po to, żeby pokazać, że, że może warto do nas przyjść, pożyczyć książkę, przeczytać, narysować rysunek, być może wygrać pięćset złotych w bonach upominkowych za ilość większą przeczytanych książek. To wszystko oferujemy.
No właśnie, o to chciałam zapytać, bo no, tak jak ładnie ktoś kiedyś powiedział, czytając książkę, książki żyjesz wiele razy i ta promocja czytelnictwa rzeczywiście jest u Was w bibliotece widoczna. Jesteście instytucją kultury, to nie tylko książki, ale tak właśnie jak Pani wspomniała, konkursy bardzo liczne i dla dzieci mniejszych, i dla tych starszych, różnego rodzaju warsztaty, różnego rodzaju prelekcje, spotkania z czytelnikami i tak dalej, i tak dalej. Co w najbliższym czasie możemy, odwiedzając choćby strony Biblioteki Wojewódzkiej Biblioteki Pedagogicznej, na co możemy liczyć, z czym się możemy spotkać, z czego skorzystać? Ja mówię tutaj oczywiście oprócz wypożyczania książek.
E, tak, oprócz wypożyczania, bo bardzo zapraszam do wypożyczania. Biblioteka, takie piękne hasło towarzyszyło tegorocznemu tygodniowi bibliotek, cały świat w jednym miejscu.
Powtarzam, zachęcam, żeby myśleć w ten sposób o bibliotekach. Jeśli chodzi o ofertę biblioteki zarówno dla czytelników, jak i dla osób, które dopiero są w procesie podejmowania decyzji, że zapiszą się.
Będą czytać.
O tak, ja chcę pokazać, zamówiliśmy nowe karty biblioteczne, one są piękne, nie zgubią się między kartami bankowymi, są bardzo wyraźne, nowoczesne, białe.
Nowoczesne, tak, faktycznie.
Zachęcam do zapisywania się do biblioteki. Więc w najbliższy poniedziałek wspólnie z innymi instytucjami wojewódzkimi, ponieważ to, to województwo w nazwie świadczy o tym, że jesteśmy instytucją wojewódzką. Jesteśmy finansowani przez Urząd Marszałkowski i współpracujemy ściśle z innymi wojewódzkimi instytucjami, z muzeum, z Małopolskim Centrum Kultury Sokół. I tak w najbliższy poniedziałek biblioteka wspólnie z Małopolskim Centrum Kultury Sokół organizuje, właściwie to będzie impreza, która będzie trwała dwa dni, taka wyprzedzająca e, wspomnienia o, o rodzicach, o, o ojcach, taka wyprzedzająca Dzień Ojca. Mianowicie łączymy wystawę, prezentację sprzętu wojskowego. Ta prezentacja odbędzie się na, na dziedzińcu przy ulicy Długosza, przy Sokole, z prelekcjami Dla ciebie zginął policjant, strażak, żołnierz, a dla mnie mój tata. Bardzo serdecznie zapraszamy o godzinie dwunastej i o godzinie dziesiątej w poniedziałek i we wtorek na takie spotkania. Jeśli chodzi o konkursy i wydarzenia dla rodzin, cały czas zapraszamy rodziny do wypożyczania książek. Tutaj dziękuję za taką piękną scenografię. Prowadzimy konkurs, kampania czytania i osoby, które przeczytają najwięcej książek, przyjdą do biblioteki, wypożyczą te książki, będą to robiły systematycznie. Mają szansę wygrać nagrody, upominki, bony upominkowe o wartości pięciuset złotych, żeby zachęcić czytelników. To nie jest tak, że mamy jeden bon upominkowy na całe miasto o wartości pięciuset złotych. Taki bon upominkowy oferujemy w kategorii nauczyciele, uczniowie szkół ponadpodstawowych, uczniowie szkół podstawowych, studenci oraz pozostali czytelnicy, seniorzy. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa. Cały czas osoba, która dzisiaj, jutro, pojutrze, w poniedziałek, za dwa tygodnie przyjdzie i weźmie udział w tej kampanii, wystartuje, ma szansę, żeby zostać laureatem. Organizujemy spotkania, tak jak to, to dzisiejsze, poranne dla przedszkolaków.
I chcę też zachęcić telewidzów, jeśli słuchają nas rodzice czy nauczyciele, to nie jest tak, że koniecznym jest, żeby grupa dzieci czy młodzieży przyszła do nas. W bibliotece pracują nauczyciele bibliotekarze z wykształceniem pedagogicznym po bibliotekoznawstwie i te zajęcia możemy prowadzić również w placówkach oświatowych. I być może to wtedy jest nieco prostsze, nie jest tak skomplikowana sprawa wyjścia ze szkoły czy z przedszkola, więc również w ten sposób chcemy zachęcić do czytania. Organizujemy też konkursy dla całych grup. W tamtym tygodniu skończył się festiwal Książkowe Moliki. Z wielką radością dzieci odbierały nagrody.
To już taka tradycja chyba biblioteki, ten, ten, ten festiwal, przegląd, tak?
Tak, tak, tak. Za każdym razem te, te przedstawienia są zachwycające. Fantazja dzieci i młodzieży jest naprawdę nieprzewidywalna. Już się cieszymy na festiwal Książkowe Moliki, który będziemy organizować za rok. Teraz trwa konkurs dla całych klas w, od jeden do trzy i dla grup przedszkolnych. Grupy przedszkolne czy młodzież może wymyślić, zrobić książkowego skrzata. Do ósmego czerwca można przynosić pracę. Również mamy bardzo atrakcyjne nagrody. Mam nadzieję, że te skrzaty będą nam towarzyszyły, będą towarzyszyły i czytały książki. Ustawimy skrzaty na książkach, na półkach z książkami dla dorosłych i dla dzieci. A w połowie czerwca zaplanowaliśmy jubileuszową konferencję, ponieważ Biblioteka Pedagogiczna obchodzi okrągły jubileusz, siedemdziesięciolecie.
No właśnie.
I piętnastego czerwca zaplanowaliśmy w związku z tym bardzo dużą konferencję z ciekawymi wykładami, być może kontrowersyjnymi, ale im więcej emocji, tym lepiej. I również w ramach tych obchodów już zapraszam na wrzesień, w połowie września, dwudniowy piknik czytelniczy przy budynku właśnie Jagiellońska sześćdziesiąt jeden, ze wszystkim, co lubią dzieci, czyli z watą cukrową i z jeżdżalnią dmuchaną i ze wszystkim, czego potrzebują, a jeszcze tego nie wiedzą, czyli książki, konkursy, zabawy.
To jest część, tak jak Pani wspomniała, siedemdziesiąt, obchodów siedemdziesięciolecia biblioteki. Pewne obchody, pewne punkty tych uroczystości już za nami.
Tak, tak, od początku roku już zakończyliśmy kilka konkursów. Konkurs na Ex Libris, konkurs na wspólną rodzinną książkę. Już odbyły się spotkania genealogiczne dla dzieci. To taki nowy cykl, który rozpoczęliśmy dla dzieci i młodzieży. Odkryj skarby swojej rodziny, być może nie tylko te emocjonalne, ale również jakieś materialne, tworzenie drzew genealogicznych. Cały czas od początku marca w kalendarzu rozpisane mamy konkursy, imprezy, wydarzenia, wspólne śpiewanie, wspólne czytanie, także bardzo serdecznie zapraszam panią redaktor, zapraszam telewidzów.
Zapraszamy również. Biblioteka obchodzi siedemdziesiąt lat, chociaż oficjalnie, bo te wzmianki o, o bibliotece wojewódzkiej były już nieco wcześniej. Natomiast taka jest oficjalna data, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok. Dziś ta biblioteka wygląda zupełnie inaczej, choćby siedziba i okazałość tego budynku jest zupełnie inna. Ja jeszcze pamiętam, że ta siedziba wcześniejsza to jest przy ulicy Narutowicza. Dzisiaj duży budynek i kilka filii.
Tak, tak. To, to chyba jak w życiu każdego człowieka są lepsze i, i gorsze momenty i faktycznie był taki czas, kiedy poważnie zastanawiano się w ogóle nad przyszłością, nad istnieniem bibliotek pedagogicznych. Ten czas już minął. Województwo postanowiło inwestować w rozwój mieszkańców, bo tak docelowo, strategicznie to, to rozwój mieszkańców jest, jest takim absolutnie nadrzędnym celem bibliotek pedagogicznych. I w związku z tym struktura wygląda w ten sposób, że marszałek województwa jest organem założycielskim dla trzech bibliotek pedagogicznych na terenie województwa. To jest Kraków, Nowy Sącz i Tarnów. Jeśli chodzi o bibliotekę pedagogiczną naszą w Nowym Sączu, mamy najwięcej filii. Filia w Gorlicach, w Limanowej, w Rabce, w Nowym Targu i w Zakopanem. To dla osób, które może obejrzą dzisiejszy program i będą chciały w czasie wakacji odwiedzić naszą bibliotekę w Zakopanem. I wszystkie te filie bardzo aktywnie działają, zabiegają o to, żeby pozyskiwać czytelników, nie dla samego pozyskania, tylko po to, żeby faktycznie człowiek mógł się rozwinąć, bo, no bo to chyba tak jest, że ta książka, ta biblioteka to jest taki cały świat w jednym miejscu i często rodzice, całe rodziny wręcz zabiegają o to, żeby stworzyć dziecku jak najlepsze warunki rozwoju. I kosztuje to Wiele wysiłków, zarówno czas, jak i pieniądze, szukamy różnych dodatkowych zajęć, kursów, kółek zainteresowań.
Kółek zainteresowań, tak.
I bardzo, bardzo ważne, żebyśmy zatrzymali się w tym pędzie poszukiwań, atrakcji wielu i żebyśmy przemyśleli to, czy nie możemy tego zapewnić w dużej mierze sami. Ważny jest dobór książki i tutaj nauczyciele, bibliotekarze to są najbardziej oczytane osoby, które ja znam. Żeby wprowadzić książkę do katalogu, trzeba tą książkę przeczytać, trzeba ją opisać, można skorzystać z recenzji, ale wiele tych recenzji to są recenzje własne, informacje o tym, co, co, co zawierają treści. A więc wybór książki można absolutnie oddać bibliotekarzowi. Można przyjść do biblioteki i powiedzieć, potrzebuję czegoś, bo, bo za mało czasu spędzam z dzieckiem, albo po prostu stęskniłem się za, za jakimś zupełnie takim absolutnie kwadransem ze swoimi bliskimi i nie wiem, jak, jak to zaaranżować. Bibliotekarz jest przepierwszą osobą, żeby polecić książkę na różne potrzeby. Drugim warunkiem jest to, żeby przeczytać książkę wspólnie z dzieckiem, ale też przecież dorośli. Możemy czytać wspólnie, my dorośli razem książkę. I po trzecie, bardzo ważna jest rozmowa o tych treściach, żebyśmy nie zostawali z tym, co zostało przeczytane, żebyśmy się dzielili tym, co zrozumieliśmy, co zostało nam w sercu, w głowie. I te trzy warunki, dobór odpowiedniej książki, wspólne czytanie i rozmowa o tych treściach, to jest absolutnie niewyobrażalnie skuteczna metoda na to, żeby wychować szczęśliwe, pewne siebie dziecko, które jest wrażliwe, które nie tylko wrażliwe na uczucia, na innych, ale też wrażliwe artystycznie, dlatego że książki są ilustrowane przez ludzi z niezwykłym smakiem i nawet jak dorosłym te rysunki nierzadko się nie podobają, to one, te ilustracje są po coś. One są dobrane w bardzo konkretnym celu i wyglądają tak, jak wyglądają. Więc proszę zapamiętać, to jest przepis na życie szczęśliwego dziecka. Dobór odpowiedniej książki, wspólne czytanie i rozmowa o treściach.
Wiele informacji i wiele tego, co planujecie, co zamierzacie, jakie konkursy organizujecie, w czym można brać udział, czy warsztaty, czy, czy choćby przeglądy teatralne, przeglądy artystyczne. Można znaleźć, czy w zasadzie wszystko można znaleźć u Was na stronie internetowej i tam chyba warto szukać informacji, warto tą stronę odwiedzać.
Tak, bardzo warto. Warto czytać aktualności, warto oglądać galerię, która jest ciekawa, kolorowa, według mnie bardzo zachęcająca.
Serdecznie zapraszam, zarówno żeby przeczytać to, co oferujemy na stronie internetowej, zapraszam do wydarzeń na Facebooku. Jesteśmy otwarci.
Otwarci. I w dobrym miejscu, w takim mocno uczęszczanym, dobrze skomunikowanym można i dojechać, i przyjść, jak jest ładna pogoda. Także my również, my również zachęcamy do czytania, do odwiedzania biblioteki, do korzystania z tego, co oferuje.
O tej komunikacji może, bo to jest doskonałe miejsce. To po prostu jest rewelacyjne miejsce. Jagiellońska sześćdziesiąt jeden to niewiele mówi, natomiast to jest ten piękny, duży budynek naprzeciwko dworca P K S u w Nowym Sączu.
Tak. Od strony ulicy Jagiellońskiej, tak?
Tak, od strony, tak, to z, tak, czyli z jednej strony ten piękny, duży budynek, w którym mieści się również Małopolskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, niezwykle prężnie działająca instytucja.
Czyli od tej może mniej uczęszczanej.
Od strony alei e, można zobaczyć dworzec P K S, dworzec autobusowy, a po pokonaniu dystansu dwudziestu metrów od strony Jagiellońskiej można wejść do Biblioteki Pedagogicznej.
Jeszcze nie powiedzieliśmy o jednej ciekawostce. Bibliote- Wojewódzka, Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka, promując czytelnictwo, wchodzi również do pociągów.
Tak, szukamy przyjaciół, szukamy przyjaciół wszędzie, w redakcjach, wśród telewidzów i między innymi, i między innymi yy, podpisaliśmy porozumienie z Kolejami Małopolskimi i w ogóle uważam, że współpraca buduje.
Rzuciłam okiem tutaj właśnie na tą książeczkę i
Wszystkie biblioteki pedagogiczne w województwie małopolskim, czyli, czyli koleżanki z Krakowa, z Tarnowa i my, podpisaliśmy porozumienie z Kolejami Małopolskimi i wydaliśmy książkę Bliżej książki, bliżej siebie, z naciskiem na bliżej siebie. Czytajmy i bądźmy bliżej siebie. W książce właściwie można powiedzieć dla każdego coś miłego. Mamy bajkę dla dzieci. Są kody Q R, w których pozaszywane są scenariusze, informacje dla rodziców, kolorowanki dla dzieci, informacje o tym, dlaczego warto czytać. I oczywiście zachęcam do czasem wybrania się do Krakowa pociągiem, ponieważ jest taki pociąg, który jeździ tylko nieco trzy godziny, trzy godziny dziesięć minut. Czasem są takie korki, że warto. I w tym właśnie pociągu między innymi znajdą Państwo taką książkę, ponieważ na przełomie maja i czerwca Koleje Małopolskie zmieniają rozkład jazdy I w standardzie Kolei Małopolskich jest dystrybucja tych nowych rozkładów jazdy, po prostu zostawiane są na siedzeniach w każdym wagonie, może nie na każdym siedzeniu, ale, ale kilkanaście egzemplarzy w każdym wagonie. I właśnie z tymi rozkładami jazdy rozdamy pasażerom książkę, książeczkę, ona jest pięknie wydana. Mogą Państwo przeczytać i zostawić, mogą Państwo zabrać do domu bliżej książki, bliżej siebie.
Może od tego zacznie się czyjaś przygoda z czytelnictwem na przykład, albo z podróżowaniem pociągiem, albo z jednym i z drugim.
Być może.
Taką mamy nadzieję.
Jeśli, jeśli nie wybierają się Państwo w podróż pociągiem, zapraszamy do Biblioteki Pedagogicznej. Mamy również egzemplarze, które możemy rozdać czytelnikom i robimy to przy różnych okazjach.
Dziękuję serdecznie za tą wizytę w studio, za rozmowę, moim widzom, internautom za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam i zapraszam do biblioteki.